Dziś długo wyczekiwany materiał dotyczący naturalności młodego ninży. Wiem, że długo czekaliście, ale nie było wyjścia. Czekałem na wyniki szczegółowe z laboratorium dotyczących środków w moczu. No i druga sprawa, też umawiałem się z specjalistami, aby dali komentarz do tych wyników i tutaj niestety średnio mi to wyszło, ale mam wyniki badań moczu na dane środki oraz badań krwi. I pokrótce historia. Umówiłem się z młodym ninją na wywiad. I w pewnym momencie zdecydowałem, że to będzie nudne, raczej Was to niespecjalnie zainteresuje, więc mówię, no, czas iść w to, co wszystkich interesuje, mianowicie sprawdzić czyjąś naturalność, ale fizycznie, tak, w sposób niespodziewany. I tak właśnie zrobiłem, więc przyjechałem w okolicach południa do młodego ninży, który absolutnie niczego się nie spodziewał, że będę go badać. I bez skrupułów się zgodził. Więc miejcie na uwadze to, że młody ninja nie był na czczo, więc te wyniki krwi mogą być dla Was troszeczkę szokujące. Natomiast na szczęście jest osobą zdrową. Wpadłem też na pomysł, aby specjaliści skomentowali te wyniki, przede wszystkim badania krwi. I umawiałem się z wieloma osobami, ale niestety nie udało się ostatecznie tego zrobić. Komentarz dał Dawid Czechowicz, który wcześniej zajmował się takimi sprawami. Miał taką serię, gdzie komentował naturali, więc zgłosiłem się do niego, aby dał komentarz na ten temat. Ale jeśli chcesz dać komentarz do tych wyników, to zapraszam na priv do mnie, tam wyślij swój film, gdzie analizujesz te wyniki i ja zrobię zbiór tych wszystkich komentarzy i stworzę jeden film, który Wam udostępnię na YouTube. Więc jeśli jesteś chętny, pisz priv. Jak przedstawiają się wyniki? Tu macie wyniki badań moczu na dane środki. One były zrealizowane według kryteriów WADA. Sami zobaczcie. I mamy na dane środki wyniki oraz mamy to, co też robi WADA, czyli stosunek EPI do testosteronu. I tutaj wyszły normy fizjologiczne. I można powiedzieć jedno, że nie wykryto żadnych środków dopingujących w tych właśnie badaniach, badaniach moczu według kryteriów WADA. I teraz macie wyniki krwi. I te wyniki przeanalizował Dawid Czechowicz i on daje komentarz na temat tych wyników.
Siemanko, witam wszystkich. Zostałem poproszony przez Sebastiana Kota o małą analizę badań młodego ninja, żeby potwierdzić, stwierdzić, czy jest naturalem, czy nie jest. Po pierwsze, to szacun i zostawcie łapkę w górę, komentarz i tak dalej dla Seby, bo To, ile zlecił tych badań, ile wydał na nie kasy, to naprawdę troszeczkę kosztowało. No i szacun dla Ninja, że odważył się i zrobił tak, jak powiedział, że jeżeli ktoś przyjedzie na te badania, bo to były badania, na które oni się nie umawiali, po prostu Seba przyleciał, przyjechał, zrobili te badania i właśnie pierwszy punkt, o którym muszę wspomnieć, bo tutaj może ktoś mieć pewne wątpliwości, jeżeli chodzi o jeden parametr, ale wyjaśnię Wam, dlaczego on nie ma zupełnie wpływu i dlaczego może po prostu wyjść podwyższony, jeżeli chodzi o naturalność czy nie. Jednakże warto wspomnieć, że Młody Ninja nie był na czczo tutaj, bo były to badania po prostu wykonane w południe. I tak jak wspomniałem, tych badań było naprawdę sporo, bo sprawdzili nawet metabolity wszystkie. Mam je przed oczami i nie wykryli niczego, jeżeli chodzi o środki, czyli nie było ani bolda, ani masteronu, ani żadnych środków oralnych typu oksa, czy tura, czy wino. Niczego nie wykryli. I tutaj właśnie ten jeden mały parametr. ALT, AST. Nie są zbadane bilirubina i GGTP, ale ALT i AST najczęściej właśnie wskazują na to, że bierze ktoś środki oralne albo na to, że zrobił po prostu trening dzień wcześniej, albo nie jest na czczo, zrobił cardio i tak dalej, tak naprawdę jakikolwiek większy wysiłek mógł wpłynąć na to, że są troszeczkę podwyższone, ale nie są na tyle podwyższone, bo ALT jest w normie, a ASPAT jest minimalnie podwyższony, bo to jest praktycznie półtorej normy. Jak zrobicie trening silny, na przykład nóg, taki naprawdę ciężki i pójdziecie potem na właśnie badania i zrobicie je, zrobicie sobie ALT, AST, to może wyjść nam nawet 2, 3, 4 razy niektórym podwyższony, także o niczym to naprawdę nie świadczy. Cholesterol <clears throat> jest, jeżeli chodzi o normy, troszeczkę zaniżony, ale jest na redukcji i nie jest też naprawdę zły. Gdyby cholesterol był naprawdę zły, to wtedy moglibyśmy powiedzieć sobie, że okej, no może coś tutaj właśnie leci, <laughs> a skoro jest aż tak dobry mimo redukcji, no to wskazuje wręcz odwrotnie. Jeżeli chodzi o morfologię krwi, czerwone krwinki są w normie, hematokryt w normie, hemoglobina w normie, wszystko praktycznie w normie, oprócz białych krwinek, ale to może po prostu wskazywać na niedobory, więc tutaj o niczym nie świadczy. Idziemy dalej. Estradiol. Dół. Dlaczego? Bo jeżeli masz bardzo niski poziom tkanki tłuszczowej, to nie aromatyzujesz, co za chwilę zobaczycie też po testosteronie. FSH i LH są w normie, ale nie są ani w górze normy, ani w takim totalnym dnie. Po prostu są poniżej normy, środka normy, tak to nazwijmy, ale nadal są w normie, więc to też nie wskazuje na to, tylko po prostu, że właśnie są niskie przez redukcję. Progesteron w dole, niektóre środki mogłyby go podwyższać, prolaktyna jest w normie, testosteron jest w środku, jeżeli chodzi o całkowity, więc jeszcze się trzyma, tak? No ale on też jest młody ninja, więc to też o tym wskazuje. Insulina jest w glebie, wiadomo, skrajna redukcja, SHGB jest w normie, THA jest w normie. Idziemy dalej, testosteron wolny i tutaj mamy Dno. Także no, wskazuje, że ninja nie bierze i hormon wzrostu dno. Także zostawcie łapkę, <laughs> komentarz i tak dalej dla Seby, bo naprawdę sporo wydał i przynajmniej tak mu się troszeczkę zwróci z reklam. No ale ogólnie stwierdzam, że młody ninja nie bierze, przynajmniej w tym momencie.
Podsumowanie tego wszystkiego. Istnieje wysokie prawdopodobieństwo, że młody ninja jest naturalem, bo po pierwsze zdecydował się w sposób niespodziewany przeprowadzić badania z osoby z zewnątrz i druga sprawa, nie wykryto na ten czas badań żadnych środków dopingujących, więc możemy powiedzieć, że istnieje duże prawdopodobieństwo, że jest naturalem, ale nigdy nie ma pewności, że tym naturalem jest. Zawsze znajdą się osoby, które będą temu zaprzeczać i mają do tego prawo. Jednym też z dowodów jest to, że młody ninja nie boi się startu w federacji, która jest uznawana jako jedyna naturalna w kulturystyce. Zostawcie łapkę w górę. Łapy nie ma.